Czwartek, dwunastego czerwca, Międzychód, Stary Port. Jesteśmy gotowi do startu. Tam na wodzie już Krzychu, nasz pilot początkowy. Pogodę mamy dzisiaj piękną. Zdecydowanie Matka Natura odpłaciła nam wczorajsze przeciwności losu. Jest przyjemne słońce, nie za mocne. Jest wiatr, taki przyjemnie kojący twarz. Naprawdę dzisiaj aż chce się wiosłować. Co nie zmienia faktu, że też z przyjemnością sobie zrobiłem przerwę regeneracyjną. Mniej więcej jesteśmy już w połowie. To jest sto czternasty kilometr. Wypłynęliśmy z sto dwudziestego trzeciego albo siódmego. Tak, ze sto dwudziestego siódmego kilometra wypłynęliśmy. Więc, no więc jakoś matematycznie to wychodzi, że trzynaście kilometrów już przepłynąłem, a metę mamy na kilometrze dziewięćdziesiątym ósmym w Skwierzynie. Czyli to jeszcze nie jest połowa. Bo na dzisiaj mamy do... Nie, no to... Nie, to nie jest połowa. Bo na dzisiaj mamy do zrobienia trzydzieści sześć kilometrów, a dopiero zrobiłem czternaście. No to nie. To tutaj jeszcze trochę trzeba powiosłować. Także dopijam mój posiłek bananowy w płynie i słyszymy się później. Jesteśmy w Skwierzynie. To już koniec. Na dzisiaj zrobiliśmy trzydzieści sześć kilometrów. Rozbiliśmy obóz. Dzisiaj jest piękna pogoda, w przeciwieństwie do tego, co było wczoraj. Ja jestem tutaj rozbity.